Cześć. Dzisiaj będzie już ostatni odcinek Pękniętego Królestwa Renaty Czarneckiej. Rozdział siódmy. W sercu żałoba. Uniósł dłoń i otarł wilgotne czoło. Pot zmieszany z krwią spłynął mu po twarzy i poczuł w ustach słodko-słony smak. Jego oczy syciły się widokiem powalonych żubrów. Nagoniono je na skraj lasu i kłuto bez miłosierdzia ostrymi oszczepami. Broniły się, szukając drogi odwrotu, lecz tuż za nimi szczelna ściana naganiaczy udaremniała ucieczkę. Rozjuszone atakiem, kąsane przez sfory ogarów, rzucały się na oślep. Lecz mnogość myśliwych uzbrojonych po zęby nie dawała zwierzynie szans. Słaniając się na masywnych nogach, ociekające krwią, która lała się z tych otwartych ran, zdobywały się na ostatni akt furii w nierównej walce o życie. Jeszcze zebrawszy ostatnie siły, przerażone wizją śmierci, która zaglądała im w ślepia, rzucały się na oprawców, dobywając z gardeł ryk, w którym drgała melodia ludzkiego głosu, pełna żałości, rozpaczy i woli życia. Otumanione bólem, przerażone wrzaskiem myśliwych i ujadaniem rozwścieczonych psów, zwalały się potężne kolosy na śnieg, jeden po drugim, znacząc jego biel szkarłatną krwią. Już zlecieli się oszczepnicy, by dobijać dogorywające zwierzęta. Niejeden niewprawiony w myślistwie, młody i naiwny, zaślepiony zwycięstwem, odrzuciwszy oszczep, pochylał się nad bestią i przywoływał towarzyszy. Ginął rozszarpany przez żubra, który ostatkiem sił mścił bliską śmierć. Wasza miłość, powaliliśmy szesnaście sztuk. Król usłyszał zza pleców głos Radziwiłła Rudego. Piękne trofeum, rzekł, rzekł Zygmunt August. W jego oczach kipiała duma, z ust dobywał się rozgorączkowany oddech. Sam zabił dwa dorodne samce i teraz prześliznął się wzrokiem po trupach jeszcze gorących, z których patrzyły zastygłe w przerażeniu oczy, po czym odwrócił się do Mikołaja. Ujrzał jego dorodną sylwetkę w krótkim kożuchu. Głowę chroniła przed zimnem czapka, z której na ramię zwisała lisia kita. Dwie sztuki poślijcie do Warszawy, polecił król i ruszył, by obejrzeć zwierzynę. Śnieżne niebo poczęło się zasnuwać powłoką nadciągającego zmierzchu. Trzeba było się spieszyć do zamku. To już kolejny dzień polowań w Puszczy Grodzieńskiej. Jagiellon zdawał się niestety niesyty wrażeń i pełen energii. Uciekał z zamku, jakby tu odnajdywał spokój od codziennych udręk, od trudnych spraw, które tam w Gdańsku i w Królewcu kradły mu całe dnie i długie godziny snu.
Chciał zatrzymać się w Grodnie kilka dni i ruszyć do Krakowa, a tymczasem czekał na Mikołaja Czarnego. Ładowano zwierzynę na wozy. Kilkunastu silnych chłopów z mozołem dźwignęło olbrzymie cielsko. Zaskrzypiały koła pod ciężarem trupów i pierwsze fury ruszyły w stronę Grodna. Sfora ogarów rzuciła się za tropem świeżej, jeszcze gorącej krwi. Przystawały co rusz i zlizywały splamiony farbą śnieg. Polowanie się udało. Monarcha dawno nie był tak beztroski jak tutaj, pośród lasów. Wjechano na dziedziniec zamku w blasku pochodni, w prószącym śniegu i przy wyciu wilków, które towarzyszyło myśliwym, odkąd zapadł zmrok. Na dziedzińcu powstał rejwach, służba wlazła, wylazła z zamku, gwar ludzkich głosów, nawoływania mieszały się ze szczekaniem psów i rżeniem koni. Zakłócając spokój zamczyska, król zsiadł z konia i dostrzegł Radziwiłła Czarnego. Książę Radziwiłł, rzekł Zygmunt August radośnie, widząc jego postać pełniejszą blasku niż dawniej, kiedy widzieli się po raz ostatni po złożeniu Barbary do krypty. Choć niepozornej postury, Czarny urósł przy bracie jeszcze bardziej, z oczu biły mu pewność i duma. Szkarłatne szaty, jakie miał na sobie, lśniły od złotych zdobień, srebrnych klamer i guzów ciosanych z rubinów. Radziwiłł położył rękę na sercu i pokłonił się królowi, który wyszedł, by go powitać, i szeroko otworzył ramiona. Po chwili poczuł zimowy chłód bijący od Mikołaja oraz zapach sosnowego lasu i zaraz jego ciepłe dłonie na swoich ramionach. Kanclerz musiał krótko przed przybyciem króla dotrzeć do Grodna. W oczach Radziwiłła Czarnego iskrzyła się radość z tego spotkania, ale kiedy dostrzegł czujne spojrzenie stryjecznego brata, nagle przygasła. Zygmunt August odwrócił się i prześliznąwszy się oczami po rudym, rzekł do kanclerza: Mości książę, stoi przed tobą hetman litewski. Czarny ściągnął brwi, jakby wyniesienie stryjecznego brata postać kanclerza pomniejszało, jakby jego blask nagle przygasł, a barwy spłowiały. Monarcha pochwycił ten niespokojny wzrok i powiedział do Mikołaja Czarnego: Rozgość się w zamku, książę, a wieczorem porozmawiamy. Nie zwlekając już, bo zimowy chłód wyziębił go dotkliwie, a do tego czuł wilczy głód, król ruszył do zamku, zostawiając braci. Mikołaj Rudy stał przy koniu i poprawiał mu uprząż. Pożerała go zazdrość, nie było lepszego towarzysza polowań dla króla nad Radziwiłła Rudego, ale gdy w zasięgu pojawiał się Czarny, to, to jego głosu Zygmunt August chętniej słuchał, jego rady rozważał i jego lotny umysł przyciągał uwagę króla. Jagiellon zniknął w grubych murach. Gdy przestąpił próg komnaty, buchnęło w niego rozgrzane od kominka powietrze.
Czując wielkie pragnienie, sięgnął po dzban z winem i nalał trunku do czary. Wypił zachłannie i otarł ręką wilgotne usta. Zaraz zjawiła się służba, by pomóc królowi zdjąć zawilgocone od lepkiego śniegu odzienie. Na rozkaz monarchy wniesiono gorące potrawy. Król posłał sługę po Radziwiłłów. Pierwszy przyszedł Rudy, zaskoczony tym nagłym wezwaniem. Wasza miłość, posyłacie po mnie, rzekł podczaszy litewski. I po marszałka, pora nam się rozmówić. Nie zabawię w Grodnie długo, chcę przed Bożym Narodzeniem dotrzeć do Krakowa, zaznaczył król i wskazał Mikołajowi miejsce za stołem. Wkrótce zjawił się Mikołaj Czarny. Również na jego obliczu Zygmunt August dostrzegł zdziwienie. Wszak król nic nie wspominał o Rudym, lecz wolą jego było rozmówić się z kanclerzem. Usiadł naprzeciw monarchy obok kuzyna. Król uniósł wypełniony winem kielich i wzniósł toast. Za nasze spotkanie. Radziwiłłowie pochwycili puchary napełnione trunkiem w kolorze bursztynu. Mikołaj Rudy umoczył usta w winie, wypił ze smakiem i otarł brodę, by w milczeniu przysłuchiwać się rozmowie stryjecznego brata z królem. Jagiellon, sięgając po kawał sarniej pieczeni, spytał kanclerza o zdrowie małżonki, Elżbiety z Szydłowieckich. Czarny odparł, że jest brzemienna. August pogratulował mu, życząc kolejnego syna. Kiedy to mówił, jego oblicze nagle posępniało. Kanclerz zauważył zmianę na twarzy monarchy. Domyślił się, że obudziły się w królu bolesne wspomnienia. Wasza miłość, żałoba, żałoba po Barbarze jest skończona. Z czystym sumieniem możecie wziąć sobie żonę, powiedział. Mikołaj sięgnął po gruby plaster tłustego boczku i włożył do ust. W milczeniu przeżuwał i czekał, popatrując na króla. Tłuszcz skapnął mu z warg. Otarł usta i nie doczekawszy się żadnej odpowiedzi ze strony Jagiellona, rzekł nieoczekiwanie. Doszły tu na Litwę plotki, że książę Albrecht swata wam swoją córkę. Król zdawał się zaskoczony tym, co usłyszał. Tak więc Radziwiłłowie dowiedzieli się o swatach, ale nie miał im tego za złe. Więc tym żyje Litwa, rzekł Zygmunt August nagle rozbawiony. A myślałem, że strachem przed Iwanem. Ale tak, to nie plotki i nie tylko Hohenzollern swata mi córkę. Król podniósł się zza stołu i skierował oczy na portret, który stał na komodzie. Ocieniony mrokiem kontrefekt nie był widoczny dla Radziwiłłów. Dopiero gdy Jagiellon po niego sięgnął, światło świec spłynęło na brązowowłosą damę w jasnej sukni. Jej szczupłą szyję oplatał naszyjnik z białych pereł, a misternie upiętą fryzurę trzymała w ryzach siatka z cienkiego złota.
Małgorzata Walezjuszka, rzekł Zygmunt August. Radziwiłłowie wlepili oczy w obraz. Można było powiedzieć, że Małgorzata jest ładna. O ile portrecista wiernie oddał jej urodę, nie starając się jej nadmiernie upiększyć. Mimo to kontrefekt w oczach kanclerza nie znalazł uznania. Mikołaj Czarny spojrzał na władcę podejrzliwie. Gdzieś tam, w zakamarkach jego duszy zakiełkował niepokój, że mogłoby dojść do tego małżeństwa. Wasza miłość, posyłaliście na dwór francuski? Spytał wreszcie Czarny, upiwszy łyk trunku. Nie, nie ja. Jak myślisz, panie kanclerzu, kto stoi za tymi swatami? Czarnego oblał zimny pot, ale milczał. Tak, nie trudno zgadnąć, moja matka. Zygmunt August odpowiedział za niego. I cóż, wasza miłość, na tę propozycję? Dociekał kanclerz litewski, w oczach pulsowała mu niepewność. Może bym ją rozważył, gdyby nie to, że Małgorzata ma jak na kobietę zbyt swobodne obyczaje. Nie zniosę, by przyprawiała mi rogi, biorąc sobie kochanków tylko dlatego, że chciałaby dorównać nam, mężczyznom, którzy mamy niepisane prawo brać sobie nałożnicę. W źrenicach kanclerza błysnęło zadowolenie. Odpowiedź króla go uspokoiła. Ale przemyślawszy to jeszcze raz, rzekł. A gdyby Małgorzata Francuska była kobietą potulną i posłuszną woli mężczyzn, czy wasza miłość uważa, że mariaż z Francuzami przyniósłby koronie i Litwie korzyści? Wiecie, panie, jak wielki strach budzi Iwan. Fama o tym, że zabiega o koronę u papieża, że gotów jest porzucić wiarę przodków i przyjąć katolicyzm, może jest tylko czczą pogróżką, ale może nie. Jeśli książę moskiewski sprzymierzy się z Habsburgiem, znajdziemy się w kleszczach. Czy Henryk przyjdzie nam z pomocą? I jak bardzo sojusz z Francuzami rozwścieczy cesarza i króla rzymskiego, a ucieszy sułtana? Zygmunt August się zasępił, słowa Czarnego zmąciły mu spokój, serce napełniły obawami. A przecież nie usłyszał niczego nowego. Niczego, co by go zaskoczyło. Ciągle jednak wierzył, że to tylko pogłoski rozsiewane, by wzbudzić strach w koronie i na Litwie. Zatem postawię na neutralne małżeństwo, które nie rozwścieczy, jak rzekłeś, Habsburgów. Poślę do Ferrary. Jest tam na wydaniu wnuczka Lukrecji Borgii, księżniczka Eleonora d'Este, która jest spokrewniona z królem Francji przez matkę, Renatę Francuską, zauważył Czarny. Zygmunt August zadziwił się tak dogłębną znajomością przez Radziwiłła rodzinnych powiązań. Odstawił portret na komodę, gdy usłyszał głos kanclerza. Wasza miłość, może warto rozważyć ożenek z którąś z arcyksiężniczek. Ferdynand ma ich jeszcze kilka na wydaniu, jest w czym wybierać. Propozycja kanclerza była tak nieoczekiwana, że król nie mógł dobyć z siebie głosu.
Czarny dostrzegł jego, jak oblicze monarchy sposępniało, a jego twarz w jednej chwili się postarzała, jakby złe wspomnienia nagle ożyły i odcisnęły na niej swoje piętno. Musi być jakieś inne wyjście, które pokrzyżuje tajemne układy Habsburga z Iwanem. Znajdźcie je, zaznaczył król, a w jego głosie pobrzmiała stanowczość, jakby monarcha zdecydowanie dystansował się od tej propozycji. Nie podejmowano już tego tematu. Radziwiłłowie zorientowali się, że jest on niemiły królowi, który chętniej opowiadał o pobycie w Gdańsku, o łowach z sokołami w towarzystwie Albrechta Hohenzollerna w Królewcu. Po kilku dniach, podczas których monarcha spożytkował wszystkie siły na kolejne polowania, dwór zaczął szykować się do Krakowa. Radziwiłłowie odprowadzili Jagiellona do granicy z koroną, po czym zawrócili do Wilna. To tyle na dziś. I teraz mogę tylko Wam życzyć miłego dnia, miłego wieczoru i zachęcić do przeczytania całej książki Pęknięte Królestwo. Trzymajcie się. Cześć.